Jak wykonać inwentaryzację w programie Faktura NT? W pierwszej kolejności musimy przepisać wszystkie pozycje do magazynu, w tym wybieramy magazyn, zmiana przypisania. Wybieramy nie są przyporządkowane do żadnego magazynu i przypisujemy je do magazynu głównego. Potwierdzamy komunikat. W tym momencie program przypisał magazyn do wszystkich pozycji towarowych. Następnie dokumenty, magazyn, inwentaryzacja. Jeśli są jakiekolwiek stare inwentaryzacje, należy je usunąć. Naciskamy przycisk dodaj. Wybieramy magazyn, dla którego chcemy to zrobić. Magazyn główny. Oczywiście może być kilka magazynów. My akurat robimy dla magazynu głównego. Inwentaryzacja jest pusta w naszym przypadku, więc program się pyta, czy wypełnić stan faktyczny stanem obliczonym. Stan obliczony to jest stan, który program nam wskazuje. Stan faktyczny to jest stan, który my stwierdzamy, że taki mamy stan faktyczny. Oczywiście stan faktyczny możemy zmienić. Wtedy ta wartość zostanie przepisana do inwentaryzacji. Jak już uzupełnimy wszystkie pozycje towarowe, akceptujemy zmiany. Zawsze możemy powrócić do inwentaryzacji w trakcie jej tworzenia poprzez naciśnięcie przycisku edytuj. W tej pozycji akceptujemy, jeśli wszystko jest w porządku, akceptujemy zmiany, zamykamy inwentaryzację. Zamknięcie inwentaryzacji spowoduje przepisanie stanów. Program wykonuje kopię bezpieczeństwa. Mamy status zamknięta. Tak. Następnie wydruki, bilans otwarcia, utwórz. Ten bilans otwarcia już jest gotowy do księgowości.